Cześć, witam Cię na moim kanale i dzisiaj będziemy robić kolejne zadanie z arkusza pokazowego. Jest to zadanie, w którym będziemy tutaj zajmować się budową funkcją komórki. Szybkie zadanie, w którym możemy uzyskać jeden punkt, ale musimy tutaj wszystko zrobić poprawnie, bo jak wiemy, na maturze nie ma połówek, także musimy tutaj konkretnie wszystko poprawnie odpowiedzieć. Mam zadanie, gdzie na zdjęciu A wykonanym za pomocą transmisyjnego mikroskopu elektronowego widoczna jest struktura oznaczona literą X. Ta struktura występuje w większości komórek zwierzęcych. Na rysunku B przedstawiono schematyczną budowę tej struktury. I my musimy podać nazwę tej struktury i funkcję w komórce. Duża podpowiedź jest przez rysunek, jeżeli chodzi o budowę, ale druga podpowiedź, że występuje to w komórkach zwierzęcych. Oczywiście, jeżeli masz jakiś pomysł na to zadanie, to możesz sobie teraz zrobić pauzę, napisać w komentarzu, a potem zobaczymy, <laughs> czy się wszystko udało poprawnie zrobić. I to jest bardzo dobry sposób na naukę, żeby zapisywać swoje odpowiedzi, czy to w komentarzu, czy, czy na kartce i potem weryfikować z kluczem, bo warto uczyć się, pamiętajcie, na swoich błędach. W myślach czasem sobie tak mówimy, a na pewno byłoby dobrze, na pewno, na pewno w maju to ja bym napisała taką odpowiedź, a potem y, okazuje się prawdziwa rzeczywistość, że nie do końca. Także pamiętaj, ucz się na własnych błędach, nie w maju, a teraz. To jest dobry na to czas. I teraz co to takiego tutaj jest? Tak naprawdę możemy użyć dwie odpowiedzi, jeżeli chodzi o nazwę struktury. Możemy to nazwać centrosom albo centrole i jakby dwie opcje tutaj będą zaliczone. I jaką to pełni funkcję w komórce? Tak naprawdę możemy mówić o tworzeniu wrzeciona podziałowego, o tym, że z tej macierzy centrosomu rozpoczyna się tworzenie mikrotubul, które wchodzą w skład tego wrzeciona podziałowego, że jest to takie centrum organizacji mikrotubul w komórce. Dlatego, że ten centrosom to jest taka struktura komórkowa, która występuje w eukariotycznych komórkach, która pełni kluczową rolę w organizacji wrzeciona kariokinetycznego podczas podziału komórkowego. I jest kilka takich informacji, które gdzieś warto znać na ten temat, żeby właśnie łatwiej było takie zadania rozwiązywać, bo zadanie krótkie, ale nie zawsze oczywiste. Centrosom zazwyczaj składa się z dwóch głównych elementów, czyli z takich dwóch centroli oraz otaczającego je otoczki zwanej właśnie takim periocentrialnym materiałem. I takie centriole to są takie struktury cylindryczne. I tutaj akurat po tym zdjęciu fajnie to widać, że to jest coś cylindrycznego i po tym można byłoby to już rozpoznać.
Zbudowane z mikrotubul, bardzo ładnie tutaj je ułożenie ich też widać, zorganizowane w taki bardzo charakterystyczny układ, czyli najczęściej to jest dziewięć plus zero albo dziewięć plus dwa i ten układ tych mikrotubul tutaj umożliwia tym centrolom właśnie pełnić tą konkretną rolę w organizacji tego wrzeciona kariokinetycznego. I stąd właśnie te funkcje, czyli tą główną funkcją centrosomu jest organizacja mikrotubul wrzeciona kariokinetycznego podczas podziału komórkowego. To wrzeciono kariokinetyczne jest taką strukturą mikrotubularną, która segreguje chromosomy podczas mitozy lub mejozy i to jest bardzo tutaj istotne. Zawsze przy takim zadaniu próbuj sobie rozszerzać te informacje. Tutaj pojawia się słowa podziału komórkowego jako pojęcie, mitoza, mejoza. Warto sobie od razu przypominać funkcje, znaczenie, przebieg, obrazki, które są po kolei, żeby umieć też je uszeregować, więc wyciągaj z zadań jak najwięcej możesz. To spowoduje, że robiąc jedno zadanie, powtarzasz naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo informacji, które są znaczące. Tutaj krótko i na temat za jeden punkt, ale tak naprawdę można wyciągać z takich zadań dużo i rozbudowywać je, a kto wie, może w maju ktoś zrobi coś podobnego, tylko pójdzie właśnie w podpunktach potem w inną stronę. Więc tak naprawdę ten centrosom odgrywa kluczową właśnie rolę w procesach podziału komórkowego, w utrzymaniu tej struktury komórkowej i jego taka odpowiednia funkcja jest kluczem dla prawidłowego przebiegu procesów mitotycznych, mejozy, no ale też ogólnie dla utrzymania takiej integralności struktury komórki. Mam nadzieję, że pomogłam i do zobaczenia w kolejnym zadaniu. A i nie zapomnij, zostaw jakąś łapkę, komentarz, zaobserwuj, czyli zrób subskrypcję, co spowoduje, że będę wiedziała, żeby te zadania wrzucać jeszcze częściej i jeszcze więcej, żeby to właśnie dla Was robić. Dziękuję, pa!